Właśnie akurat dzisiaj widziałem, konklawe wygrał.
No wiem, wybrali go, no.
Wybrali Jointmana.
Numer nie wiem, ale Franciszek.
Leon drugi.
E, Franciszek pierwszy. siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt sześć lat.
Franciszek ma siedemdziesiąt osiem lat.
Pochodzi z Wenezueli albo z Argentyny.
Jest z dalekego świata, jak to się mówi, z Argentyny, nie? Ameryki Południowej, ale wierzę w niego.
I was wishing it, it was him uh, to be the new pope, because I really like him.
Argentyńczyk? Tak.
Jest z Argentyny, oczywiście.
Bynajmniej jest biały.
Miał być czarny.
Nie jest, bo był biały dym.
Więcej było białych do wyboru, dlatego to zawsze statystyka.
Ja bardzo chciałam, żeby papież, papież był murzynem, bo wyobrażałam sobie tych wszystkich mostkowych Polaków, którzy słyszą o tym, że papież jest murzynem.
Że po prostu jak będzie czarny wybrany, to będzie koniec świata.
Nie wiem, wtedy będzie
Armagedon, pewnie Armagedon.
Ktoś tam napisał, jeśli będzie czarny dym, to czy będzie czarny papież? I to mi się spodobało naprawdę bardzo.
Papież w swoim logo, że tak powiem, miał właśnie czarną skórą postać i o to w tym chodziło.
Ważna jest dobroć człowieka, jeżeli emanuje dobrocią, wszystko jest w porządku.
Mhm.
Krzywdy nam nie zrobił, jest okej.
Jest im dużo mocy i energii i poza tym, z tego co wiem, to kocha ludzi, zawsze był bezinteresowny i miłosierny dla wszystkich.
Jest papieżem pragnącym zmian. Ja uważam, szczerze mówiąc, że zmiany w kościele są pożyteczne. No bo bądźmy szczerzy, nie? E, sytuacje a la, nie wiem, od lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, ukrywanie tak zwanego molestowania małych chłopców i tak dalej, to jest straszna sprawa. A jak y, dobrze wiadomo, nie? Lub niektórzy nie wiedzą tego, e, Benedykt szesnasty był jednym z papieży, którzy ukrywali tę sytuację.
Był Niemcem, więc <laughs> dla mnie odpada osobiście.
Czemu abdykował? Nikt nie wie.
Miał trudnego, mają dosyć, dosyć poważnego poprzednika i dlatego średnio sprostał zadaniu moim zdaniem.
Benedykt szesnasty Tak, już musiał odpocząć, nie dał rady.
odpoczynek jednak.
Najlepszy papieżem był Jan Paweł drugi. Polak.
Polak to Polak.
W końcu żyjemy w chrześcijańskim kraju, nie?
Wiesz co, nie, ja nie jestem wierzący, nie popieram papieża, także no...
Byłem w Rzymie i powiem ci tak, że byłem na ostatniej audycji papieża i nasz papież jest bardziej popularny i bardziej go lubią niż tego Benedykta.
Papież Polak był wyjątkiem, który jako jedyny wyszedł do ludzi i tak powinno zostać.
Jak Karol Wojtyła, nasz papież był wybierany, był bardzo młody, nie? W końcu bardzo długo był papieżem, ale ten papież aktualny, no jest starszy. Mam nadzieję, że za przeproszeniem pociągnie dłużej niż Benedykt.
Ze względu na swój wiek już tak dużo nie będzie mógł zrobić.
Według mnie powinien być bardzo młodszy.
I według mnie powinien być wybrany Włoch, ponieważ od wielu lat byli Włosi, później wybrali Polaka, następnie Niemca i nadal powinna być kontynu kontynu kontynuowana tradycja wybierana Włochów, ponieważ oni wszystko trzymają w garści.
Święty Piotr był, jak wiadomo, z południowej Europy, więc był, był Włochem, co wpływa na jego kolor skóry, że był taki Ala Latynosem.
Pio. Pio the second. Pio the second is the first.
Pio drugi. Nie ma żadnej różnicy między poprzednim, e, pierwszym papieżem, jakim był święty Piotr, a e, papieżem Argentyńczykiem, który jest obecnie wybrany dzisiaj.
Słuchajcie, ogólnie no to nie znam człowieka, bo tam mało się interesuję, że tak powiem, y, życiem innych y, tych całych y, następców kolejnych, ale powiem wam, że z tego co czytałam, to papież, Biblia mówi, że papież, który teraz y, właśnie objął rządzę, y, podobno ma być antychrystem, który y, ma znieść y, komunię, bierzmowania i krzyże.
Będzie na pewno nie gorszy niż dwóch poprzednich.
Czy myślicie, że papież Franciszek będzie lepszy niż papież Benedykt?
Uh, si.
A co jakby papież był kobietą?
Byłoby zajebiście.
O, to byłoby też ciekawe, bo to jest jakieś takie przełamanie konwencji, czegoś takiego. Wyjście z pudełka, spoko.
O, out of the line.
Can you dance for new pope?
Okay. For you, Francisco. And that's all. That's all I think.
Pamiętajmy o tym, że Duch Święty wpływa na wybór kardynałów, którzy wybierają właśnie papieża.
Klękam przed tobą, później ty klękasz przede mną. Stary papież, nowy papież. No, całujemy się w stopy, jak to papież Jan Paweł drugi.
Bez przesady.
Tak? Stary papież. O kurwa.
Nie, nie. Proszę tym msiołku, będę.
Oddaj sygnet!
I teraz pierwszy.
Benedykt jestem, Brudzia nie wypijemy.
Czekamy teraz na Murzyna, no.